Panie Adamie, jak wrażenia po szkoleniu praktycznym na naszym punkcie Bafra Kebab?
Bardzo pozytywne, bardzo owocne to szkolenie, intensywne. Myślę, że bardzo przydatne w przyszłej pracy.
Czego pan się nauczył?
Oj, no w zasadzie wszystkiego, tak? Wszystkiego, co jest konieczne do prowadzenia punktu, zarówno od tej strony właśnie biznesowej zarządzania, a także właśnie no, przygotowywania dań, tak, z całego menu Bafry. Dużo spostrzeżeń takich praktycznych z zakresu też zarządzania pracownikami, także bardzo, bardzo pozytywne szkolenie.
A czy coś panu sprawiało trudność?
Przyznaję, że nie. Jestem raczej osobą taką, która lubi takie wyzwania i mam też doświadczenie w zarządzaniu zespołem, także bardzo, nie powiem, że było bardzo łatwo, tak, ale do opanowania.
A jak nasi szkoleniowcy? Jak ocenia pan ich przygotowywanie pana do szkolenia?
Generalnie w tym punkcie tutaj, gdzie się szkoliłem, jest bardzo fajny, młody, zgrany zespół. Bardzo chętnie dzielą się wiedzą i mają umiejętności, żeby się tą wiedzą dzielić. Także naprawdę bardzo dużo wiedzy można od nich i takiej praktyki pozyskać.
A czy takie szkolenie pozwala zacząć samodzielnie pracę na punkcie?
Myślę, że jak najbardziej daje wyobrażenie o wszystkich aspektach działalności i przygotowaniu dań, także z powodzeniem osoba po tym szkoleniu może szkolić kolejne osoby, czyli swoich przyszłych pracowników.
A dlaczego franczyza?
Franczyza jest takim modelem biznesowym, który pozwala się w miarę łatwo wdrożyć osobom, które do tej pory nie prowadziły swojej działalności, zwłaszcza działalności tak wyspecjalizowanej jak gastronomia. Daje duże wsparcie, tak, dla osób, które są początkujące w tym biznesie.
A skąd dowiedział się pan o ofercie franczyzowej Bafra Kebab?
Już od dłuższego czasu w sumie myślałem o jakimś swojej działalności. Śledziłem publikacje w literaturze branżowej, tak, i zwróciła moją uwagę właśnie oferta firmy Sweet Gallery.
A co wyróżniło naszą ofertę, że akurat pan się zdecydował na Sweet Gallery?
Generalnie chodziło mi też o biznes całoroczny. Jest relatywnie niski próg wejścia, jeśli chodzi o tego typu biznes i dużą zaletą jest na pewno mobilność tego punktu, tak? Można tą przyczepę przewieźć w razie czego w inne miejsce, a także bardzo szybko rozwinąć sieć o kolejne punkty.
A dlaczego Bafra Kebab?
Lubi pan kebab?
Tak jak wspominałem, no, zależało mi, żeby to był produkt całoroczny. Jednak jest to danie, które się cieszy dużą popularnością i daje, że tak powiem, rokuje na przyszłość.
A co by pan powiedział innym ludziom, którzy myślą też o otworzeniu biznesu, na przykład swojego punktu? Co by pan im powiedział, żeby się przekonali do tej oferty?
Znaczy ja generalnie może powiem bardziej szerzej trochę, bo do tej pory byłem osobą pracującą na etacie i wiem, że ciężko jest wyjść ze swojej strefy komfortu, jeżeli się myśli o swoim biznesie. Myślę, że warto spróbować, trzeba się rzucić czasem na głęboką wodę, natomiast też, jak już mówiłem, franczyza daje troszkę takiej poduszki bezpieczeństwa, tak? Duże wsparcie franczyzodawcy pozwala w miarę bezboleśnie przejść też przez ten pierwszy, najcięższy okres.
A gdzie pan otworzy swój punkt Bafra Kebab?
W Straszynie jest to niedaleko Pruszcza Gdańskiego.
No to my trzymamy kciuki i życzymy panu powodzenia.
Dziękuję bardzo.